Witajcie! Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór bardzo łatwy, wzór, który można powiedzieć jest również dla tych z Was, którzy są początkujący, ponieważ jest tylko z prawych i lewych oczek. Mam dwa szkice, to znaczy jeden szkic, żeby dziergać ten wzór na okrągło, co dzisiaj z Wami będę robiła, i drugi szkic dla tych z Was, którzy nie potrafią na przykład na 5 drutach dziergać, czy na drutach z żyłką na okrągło. Ten sam wzór, tylko że dziergany na dwóch drutach w rzędach. Tak wyglądają te ocieplacze, które zrobiłam dla wnuka. Wnuk skończy trzeciego 3 miesiące. Wydaje mi się, że bardzo fajnie to wygląda z tymi trzema raportami. Tu są 3 raporty, słuchajcie, tego wzoru. Ja to za daleko zawinęłam. Tak. To są 3 raporty tego wzoru. Zaraz Wam wytłumaczę ten szkic. Z Wami będę dziergała dzisiaj, tak jak powiedziałam, na okrągło, na 5 drutach. Ostatni mój raport. Tu rozpoczęłam górę ściągaczem. Ten ściągacz jest troszeczkę wyższy, ponieważ jest tutaj później zawinięty. Chciałabym Wam szybciutko jeszcze pokazać tą lewą stronę, bo ta lewa strona w sumie jest też bardzo ciekawa, a więc możecie wykorzystać ten wzór również na przykład na szaliki, jeżeli będziecie komplecik robili. Ja zrobiłam do tego jeszcze czapkę z tej włóczki. Popatrzcie, tak wygląda ta lewa strona. Szkic. Tak jak powiedziałam, mamy tylko prawe i lewe oczka. Na czarno są zaznaczone lewe oczka, na niebiesko są prawe oczka. Liczba oczek, zacznijmy może od tego szkicu w rzędach. Liczba oczek jest podzielna przez 8 plus 2 oczka brzegowe, które tutaj nie są zaznaczone. Na wysokość mamy 10 rzędów. 11. rząd powtarzamy znowu od pierwszego.
Pierwszy rząd dziergamy z prawej strony do lewej, drugi rząd z lewej do prawej. Z prawej do lewej, z lewej do prawej i tak dalej. I powtarzacie taką liczbę raportów, jaka potrzebna jest dla waszego projektu. Na koniec robicie tylko oczko brzegowe. Teraz, jeżeli chodzi o okrążenia. Mamy tutaj liczbę oczek również podzieloną przez 8, ale nie mamy żadnych oczek brzegowych. Na wysokość mamy również 10 okrążeń, tak samo jak tu mieliśmy 10 rzędów, to tu mamy 10 okrążeń. 11. okrążenie powtarzamy z pierwszego. I w okrążeniach dziergamy od prawej strony do lewej na okrągło, na okrągło, później znowu od prawej, od prawej i tak dalej. W sumie bardzo łatwy, bardzo prosty wzór, a więc również najprawdopodobniej dla tych z Was, którzy są początkujący i potrafią już dziergać prawymi i lewymi oczkami. Rozpoczynamy pierwsze okrążenie. Pierwsze okrążenie mamy same oczka prawe. Ja tutaj przerabiam te oczka na prawo pod tylnią ścianką, ponieważ one mi z ostatniego 10. okrążenia te oczka schodzą jako lewe, a więc wsuwam pod tylnią ściankę. Kolejne 4 oczka schodzą mi jako prawe z drutu i te normalnie klasycznie przerabiam na prawo, wsuwając drut pod przednie ścianki. Kolejny raport. Znowu wszystkie oczka na prawo, a więc tutaj powtarzamy, na każdym drucie robimy tylko oczka prawe. I tak robicie do końca. Drugie okrążenie przerabiacie identycznie jak pierwsze, to znaczy macie na każdym jednym drucie tylko oczka prawe. Przerabiacie wszystkie oczka na prawo. Ja tutaj już jestem na czwartym drucie. Muszę tylko sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Tam były 4 lewe, 2, 4. Super. I teraz jesteśmy już w trzecim okrążeniu. W trzecim okrążeniu robimy 4 oczka prawe i 4 oczka lewe. Drugi drut, drugi raport. 4 prawe i 4 lewe. I tak powtarzacie ten raport na wszystkich czterech drutach, czyli jeżeli robicie w okrążeniach z żyłką, to do momentu, kiedy dojdziecie znowu do waszego markera. 4 prawe i 4 lewe. Okrążenie czwarte. Pierwsze oczko jest oczkiem lewym. Przerabiamy na lewo. Następnie mamy 4 oczka prawe. 2 i 3, a czwarte schodzi z drutu jako lewe, a więc przerabiam je na prawo, ale wsuwając prawy drut pod tylnią ściankę. Następnie mamy 3 oczka na lewo. Drugie i trzecie. I jeszcze jeden raport zrobimy razem, tylko się tu poplątałam troszeczkę. A więc jedno oczko lewe, 4 prawe i 3 lewe. I te raporty powtarzacie na każdym waszym drucie. Jedno lewe, 4 prawe, 3 lewe. Piąte okrążenie, 2 oczka lewe, 4 prawe i 2 lewe. Kolejny raport, 2 lewe. Następnie mamy znowu 4 oczka prawe i 2 lewe. Powtarzacie wasze raporty. 2 lewe. I to na każdym drucie. Szóste okrążenie. Pierwszy raport, 3 oczka lewe. Raz, 2 i 3. Kolejne 4 oczka przerabiamy na prawo. I jedno lewe. Drugi raport, 2 lewe, przepraszam, 3 lewe, nie 2 lewe, tylko 3 lewe, 4 prawe i jedno lewe. Powtarzacie wasze raporty na każdym jednym drucie. Siódme okrążenie rozpoczynamy 3 oczkami prawymi. Raz, 2 i 3. Następnie mamy 4 lewe oczka i czwarte i jedno prawe. Drugi raport, 3 oczka prawe, 2, 3, 4 lewe i jedno prawe. Robicie trzeci i czwarty raport. Tak samo jak te dwa pierwsze zrobiliśmy. Jesteśmy w ósmym okrążeniu. Rozpoczynamy dwa oczka prawe, a następnie mamy 4 oczka lewe i czwarte. Dwa prawe, kolejny raport, drugi, dwa oczka prawe i 4 lewe. I na końcu dwa prawe. Powtarzacie wasze raporty, dwa prawe, 4 lewe, dwa prawe. Dziewiąte okrążenie, oczko prawe. Następnie mamy 4 oczka, które przerabiamy na lewo. 3 i 4 i 3 prawe. I jeszcze raz ten raport, jedno prawe, 4 lewe i 3 prawe. I powtarzacie wasze raporty na każdym drucie. Dziesiąte okrążenie. Rozpoczynamy 4 oczkami lewymi. Drugie, trzecie i czwarte. A następnie mamy 4 oczka prawe. Raz, dwa, trzy i 4. Drugi raport rozpoczynacie identycznie. 4 oczka lewe 2, 3 i 4 i 4 prawe. I powtarzacie wasze raporty na każdym drucie. I zakończyliśmy nasz wzór. Jeden raport na wysokość, tu są 4 raporty na szerokość czy na obwód. I u mnie to już jest zakończone, to znaczy, ja mam tą getrę na lewej stronie, to znaczy <clears throat> już teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zrobić znowu ściągacz. Ja chciałabym Wam pokazać, zobaczcie, ten górny ściągacz, który jest na łydce, jest troszeczkę dłuższy, dlatego żebym go mogła zawinąć. I w tej chwili tylko muszę zrobić ten ściągacz, który tu zachodzi leciutko na stópkę. To wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam za to, że gościliście znowu na moim kanale. I już dzisiaj zapraszam Was serdecznie na kolejne moje wideo, które już przygotowałam na piątek. Życzę Wam miłego dnia i zostańcie zdrowi. Cześć!